Fryderyk Nietzsche, Tako rzecze Zaratustra. Przełożył Wacław Berendt. Przedmowa Zaratustry. Zaratustra zstępował samotny z gór, nie spotykając po drodze nikogo. Gdy jednak w las się zanurzył, stanął nagle przed nim starzec, co opuścił chatę swą świętą, aby korzonków szukać po lesie. I rzekł starzec do Zaratustry temi słowy. Nie jest mi obcy ten wędrowiec. Przed laty przechodził on tędy. Zaratustrą zwie się. Jednakże przeobraził się on. Wonczas niosłeś swój popiół w góry, chcesz, że dzisiaj swój ogień nieść w doliny? Nie obawiasz się kary podpalacza? O tak, poznaję Zaratustrę. Czyste jest jego oko, a wokół ust jego nie czai się wstręt. Czyż nie stąpa on jako tancerz? Przeobrażony jest Zaratustra, dziecięciem stał się Zaratustra, ocknięty jest Zaratustra. I czegóż ty chcesz pośród śpiących? Żyłeś w samotności jako w morzu i morze niosło ciebie. Biada, chcesz, że teraz na ląd stąpić? Biada, chcesz, że znowu o własnych siłach wlec swe ciało? Zaratustra odparł. Kocham ludzi. Czemuż? Rzekł starzec. Usunąłem się i ja niegdyś w lasy i w głusz samotną. Czyż nie dlatego, żem ludzi nazbyt ukochał? Teraz miłuję Boga. Nie kocham ludzi. Człowiek jest rzeczą zbyt niedoskonałą. Miłość ku ludziom zabiłaby mnie. Zaratustra odparł. Cóżem ja o miłości mówił? Niosę ludziom dar. Nie dawaj im nic, rzekł święty. Raczej ujmij im nieco i dźwigaj z nimi społem. Tem najbardziej im wygodzisz, obyś sobie jeno tem dogodził. A jeśli chcesz ich koniecznie obdarzać, nie dawaj więcej nad jałmużnę i każ im jeszcze żebrać o nią. Nie, odparł Zaratustra, nie dawam jałmużny. Nie jestem na to dosyć ubogi. Święty zaśmiał się z Zaratustry i rzekł w te słowa. Bacz więc, aby przyjęto twe skarby. Nieufni są oni względem samotników i nie wierzą, abyśmy przychodzili, by obdarzać. Kroki nasze dźwięczą im zbyt samotnie po pustych ulicach. A gdy po nocy w swoich łożach na długo przed wschodem słońca czyjeś kroki zasłyszą, pytają wówczas, dokąd zmierza ten złodziej? Nie chodź do ludzi, pozostań w lesie, udaj się raczej do zwierząt. Czemu nie chcesz być jako ja, niedźwiedziem pośród niedźwiedzi, ptakiem pośród ptaków?
I cóż robi święty w lesie? Zapytał Zaratustra. Święty odparł. Pieśni składam i śpiewam je, a gdy pieśni składam, śmieję się i płaczę i pomrukuję z cicha. Tak Boga chwalę. Śpiewem, płaczem, śmiechem i pomrukiem chwalę Boga, który jest moim Bogiem. Lecz cóż to niesiesz ty nam w darze? Gdy Zaratustra te słowa usłyszał, pokłonił się świętemu i rzekł. Czemże was mógłbym ja obdarzyć? Pozwólcie mi jednak odejść czem prędzej, abym wam czego nie odebrał. I tak oto rozstali się ze sobą starzec i mąż, śmiejąc się jako dwa żaki. Gdy Zaratustra sam pozostał, rzekł do swego serca. Czyżby to było możliwe? Wszak ten święty starzec nic jeszcze w swem lesie nie słyszał o tem, że Bóg już umarł?